Siemanko, siemanko, dzisiaj zajmiemy się taktyką cztery cztery dwa, czyli taką najbardziej klasyczną taktyką, która sprawdza się praktycznie w każdej edycji gry. Jest to oczywiście taktyka bardziej nastawiona na ofensywę, gdyż mamy tutaj dwóch napastników odpowiedzialnych praktycznie tylko i wyłącznie za strzelanie bramek, aczkolwiek można ją dostosować w taki sposób, żeby w obronie również nie było za ciężko. Dlatego w tym filmie pokażę wam, jak ja ustawiłem tą taktykę pod siebie, żeby mi grało się najlepiej i oczywiście kodzik do taktyki również będzie, ale oczywiście każdy w składzie może mieć innych zawodników, dlatego podpowiem mniej więcej, jakich zawodników najlepiej dobrać właśnie do tego ustawienia, bądź jak wykorzystać istniejących zawodników w klubie, których macie, żeby również w tej formacji dobrze się sprawowali. Tak więc zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do F C dwadzieścia pięć w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. W dodatku przy zamówieniu trzystu tysięcy monet bądź więcej, zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc na początku podam wam kodzik do tej taktyki, tak żebyście mogli sobie ją szybciutko przekopiować do waszego składu. Oczywiście pamiętajcie o dużych, małych literach, ponieważ mają one tutaj jak zwykle znaczenie. Gdy już przepiszecie kod, pojawi wam się taktyka oczywiście cztery cztery dwa płasko. Styl konstruowania akcji mamy tutaj konterki, obrona na sześćdziesiąt kresek. Taktyka bez piłki dokładnie wygląda tak samo jak schemat klasyczny, czyli cztery cztery dwa, a z piłką wygląda to w ten sposób, że mamy dwóch napastników oczywiście z przodu, boczni pomocnicy ustawieni są troszeczkę wyżej i bardziej w kierunku bramki, tak do środka są przesunięci leciutko, dwóch pomocników na środku i oczywiście czterech obrońców. Jeżeli chodzi o napastników, ja mam zawsze ustawionych na wysuniętych napastników cztery cztery dwa, tak żeby absorbowali cały czas obrońców przeciwnika, tych dwóch środkowych przede wszystkim. I ten wysunięty napastnik sprawia, że oni też nie są aż tak bardzo przyklejeni do obrony, tylko też czasami pokazują się do podań, tak żeby w momencie, gdy podajemy napastnikom piłki, obrońca nie zdążył jakby podejść do nas i nam tej piłki zabrać. Także wysunięty napastnik moim zdaniem to jest jedna z najlepszych opcji, jeżeli chodzi o napastników. Oczywiście dobrze, jeżeli macie e, tych napastników z dwoma plusami, ale jak widzicie, ja gram Traore, który nie ma tutaj żadnego plusa i również sobie e, spokojnie radzi. Oczywiście nie tak dobrze jak Keane, e, bo to jednak dwa plusy robią jakąś tam różnicę, ale nie aż tak wielką, żeby, e, żeby sobie tutaj robić z tego jakiś problem. Oczywiście jak będzie tutaj plus czy dwa, no to tym bardziej oczywiście będzie lepiej, ale to też nie jest jakiś tam wielki problem, tak jak wspomniałem. Jeżeli chodzi o bocznych pomocników, mamy tutaj Grealisha i Rafinhę. Jednego mam ustawionego na szeroko ustawiony rozgrywający, drugi jako schodzący Napastnik i obydwaj mają jakieś takie swoje zachowania, które zauważyłem podczas gry. Schodzący napastnik bardziej schodzi do środka i strzela na przykład z prawej nogi, jeżeli jest prawonożny na lewej stronie, to strzela finezyjnie bądź odgrywa właśnie do napastników. Z prawej strony często schodzi również do środka, ale już nie jest aż taki agresywny z tym schodzeniem. Bardziej chodzi o to, żeby rozgrywał tą piłkę gdzieś tam na skrzydełku, najlepiej się troszeczkę pokręcił, wywabił troszeczkę obrońców i wtedy dograł do napastników. Jeżeli chodzi o środkowych pomocników, dobrze by było, gdyby jeden z nich był bardziej takim defensywnym pomocnikiem. U mnie jest to Camavinga i ma właśnie tutaj rolę defensywnego pomocnika z plusem. On tak nie za bardzo zapuszcza się do przodu, ale właśnie o to chodzi, żeby, żeby też ktoś jednak pilnował tego środka pomocy w razie jakiejś kontry. Matuidi, ten drugi pomocnik, jest box to boxem. Oczywiście, gdyby był tu box to box z dwoma plusami, byłoby jeszcze lepiej, ale Matuidi ma tylko jednego plusa, ale i tak z tej roli wywiązuje się bardzo dobrze. Ten box to box najlepiej jakby był dobry i w ataku, i w obronie. Matuidi akurat spełnia wszystkie te, wszystkie te <laughs> założenia, także jest naprawdę świetny, ale oczywiście jak macie jakiegoś takiego Valverde, czy jakiegoś innego zawodnika, który ma przynajmniej te osiemdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt obrony i reszta statystyk również ponad albo około osiemdziesięciu, im więcej, tym lepiej oczywiście, to będzie się również świetnie tutaj sprawował. No i ten defensywny pomocnik również jest bardzo istotny. Przede wszystkim oczywiście statystyki obronne są istotne, ale playstyle obronne są o wiele ważniejsze. Także jeżeli nawet macie takiego Camavingę, który u mnie tam po ewolucjach, co prawda ma około osiemdziesiąt obrony, ale ma playstyle do obrony i to jest moim zdaniem o wiele ważniejsze niż te tam pięć czy sześć punktów defensywy więcej. Wolę właśnie, żeby miał więcej właśnie playstyli defensywnych i moim zdaniem to świetnie, świetnie się spisuje. Jeżeli chodzi o obrońców, no to wiadomo, obrońców ja mam z dwoma plusami obydwóch i e, najlepiej jakbyście mieli obydwóch tych obrońców na tej samej roli, tak? Czyli macie jednego na obrońca z dwoma plusami, to lepiej, żeby ten drugi też miał z dwoma plusami. Wtedy oni się trzymają w jednej linii cały czas, nie, że jeden na przykład jest rozgrywającym obrońcą i wychodzi gdzieś do przodu. Często przez to łamie się linię spalonego, dlatego lepiej, żeby ci dwaj obrońcy byli e, moim zdaniem w tej samej roli po prostu, nie? Jeżeli chodzi o bocznych obrońców, to tutaj e, również staram się zawsze stawiać na bocznych obrońców, tak żeby oni się nie zapuszczali aż tak bardzo do przodu, e, jak to jest w przypadku na przykład gdybyście ustawili wahadłowego. Ja mam wahadłowego z dwoma plusami Maicona, ale zauważyłem, że on naprawdę bardzo wysoko się zapuszcza do przodu e, i często dubluje się z Rafinią. Oczywiście czasami można dzięki temu zrobić sobie przewagę na, na skrzydle, ale w razie jakiejś kontry to, to w tej formacji jednak moim zdaniem lepiej, żeby on był bocznym obrońcą i zrównoważonym, czyli nie na obronie, czyli gdzieś tam już całkowicie praktycznie w polu karnym sobie siedzi, tylko zrównoważony, gdzie jest z boku i dobrze broni właśnie tej prawej flanki, gdzie, gdzie skrzydłowi również się często, przeciwnika oczywiście skrzydłowi zapędzają, dlatego zrównoważony moim zdaniem jest dobrą opcją i wystarcza na spokojnie, żeby podczas kontry zdążyć, nawet jeżeli tam w jakiś sposób go wypuścicie do przodu, bo czasami można oczywiście obrońcom gdzieś tam pójść do przodu, potem musi wracać, ale jeżeli jest na bocznym obrońcy, to on zazwyczaj szybciutko wraca, a jak jest zrównoważony, to po prostu czasami też pokaże się do podania gdzieś tam, do, jeżeli na przykład chcecie odegrać piłkę na przykład swoim bocznym pomocnikiem, czy tam skrzydłowym właśnie do tyłu, a pomocnik wasz środkowy jest jakby no pokryty, to możecie oczywiście do tyłu odegrać i on też nie powinien być aż tak daleko od właśnie tych po-, bocznych pomocników. Także tak wygląda ta formacja. Jak zauważyliście też na początku, mamy tutaj styl konstruowania na kontry ustawiony, także w momencie, gdy odbierzemy piłkę, nasz zespół powinien dosyć szybko przesuwać się do przodu i boczni pomocnicy też szybciutko się starają właśnie za linię obrony przedostać i można wtedy zagrać jakąś długą piłkę, także playstyle do podań właśnie naszymi na przykład bocznymi obrońcami nawet często się przydają, czy środkowymi pomocnikami. Bardzo ważne są te playstyle do podań, czy to długie podania są bardzo skuteczne, czy to też te podania po ziemi długie również, również się sprawdzają, aczkolwiek moim zdaniem górne podania są bardziej skuteczne, ponieważ tak naprawdę przerzucacie piłkę nad obrońcami przeciwnika, rzucacie piłkę na dobieg do pomocników tych bocznych, tak więc te górne podania są naprawdę bardzo w mecie i zresztą widać to po graczach pro, którzy praktycznie w każdym składzie mają jednego przynajmniej piłkarza, który ma właśnie playstyle z plusem do górnych podań. I tak pokrótce wygląda taktyka cztery cztery dwa. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tej taktyki, piszcie w komentarzu, będę na nie odpowiadał, a na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć!